Witajcie mordeczki, a więc tak, pytanie, co będzie sprzedawane na aukcji, a więc żaluzja. Yy, ktoś się spyta, ale kurwa, to biały kruk, czemu to sprzedajesz? Półtora roku tego szukałeś. Yy, tak, ale mam trzy, więc mogę jedną sprzedać. Tym bardziej, że to jest kawałek plastiku, a ten kawałek plastiku może komuś pomóc, ułatwić życie, albo życie uratować, więc czemu nie? Zapytacie się, a co zamiast żaluzji będzie? Dam na razie inną żaluzję, oryginalną. A może kiedyś coś tam w sklepie swojego, nie wiem, może nie, nie wiem. Czas pokaże. Yy, co do aukcji, będzie mniej więcej za dwa miesiące, bo jeszcze chcę ogarnąć parę rzeczy w tym temacie. Komu będziemy pomagać, tego jeszcze nie wiem. To jest zadanie Kingi. A jeszcze zostało trochę czasu, więc nie ma co się na razie spinać. Spokojnie, bez stresu. Jo. Zbierajcie kasę, żeby jak najwięcej zebrać. Czy macie malucha, czy nie, zawsze możecie sobie na ścianę powiesić. Mogę nawet, jeśli nie macie malucha, a chcecie ją mieć, mogę wam nawet ją w ramkę pierdolnąć, w jakąś gablotkę, jak tam kurwa chcecie. Byle był hajs. Dużo hajsu. Money, money. Yeah. Także czekajcie, zbierajcie, rozbijajcie swoje świnki, jedźcie do babci, żeby wam dała hajs i tak dalej. Mam nadzieję, że pomożecie i... Jo. A, jeszcze będzie jedna informacja, ale to już jak będzie bliżej aukcji, powiem co, jak. Muszę z paroma osobami porozmawiać, dogadać parę szczegółów i tak dalej. Bawcie się i jak, żeby jak najszybciej weekend był.